Prezentacja nowej anteny V H F oraz do odbiorników A I S od firmy Quark Elec. Przede wszystkim, e, zmianie uległ w tym roku uchwyt, uchwyt na reling. Mm, zastrzeżenia w poprzednim modelu budziły głównie śruby, które często korodowały. Tutaj z tym problemem się uporano. Em, regulowany w dwóch płaszczyznach. E, tutaj widzimy, oraz po poluzowaniu również w ten sposób. Tak wygląda antena oraz pięć metrów kabla w zestawie. Urządzenie po złożeniu wygląda w ten sposób, czyli mamy przymocowaną antenę do uchwytu. E, nastawiać możemy sobie kąt w ten sposób. W ten sposób blokujemy. Zgodnie z opisem lock zablokowane, free wolne. Oraz w drugiej płaszczyźnie, jeśli tu sobie założymy na reling, możemy również skręcać w ten sposób.